Koronawirus się zbliża. Jak Polakom się bronić? Rozmawialiśmy z dziennikarzem medycznym Adrianem Śliwińskim o tym, jak nie wpadać w panikę, czy Polska jest gotowa na epidemię niebezpiecznego wirusa i jak się chronić. On jest autorem ponad artykułów na temat różnych wirusów. Odpowiedzi były nieoczekiwane. Mieć nadzieję, że choroba przejdzie obok można tak, ale zalecałbym zwracanie uwagi na odporność. Wzmacniają odporność trzy proste rzeczy: prawidłowe odżywianie, zdrowy tryb pracy i odpoczynku, a także terapia przeciw robakom. Jeśli z jedzeniem i odpoczynkiem wszystko jest mniej lub bardziej jasne, to wydawałoby się, co mają z tym wspólnego pasożyty? Sprawa w tym, że pasożyty to nie tylko robaki, jak myśli większość ludzi. Do pasożytów należą również wirusy i bakterie. Mówiąc najprościej, ta grupa obejmuje wszystko, co nie jest przystosowane do życia bez szkody dla innego organizmu.